Witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam e, troszeczkę zmodernizowany model pieca rakietowego z jednym kominem. E, w tym modelu dołożyliśmy drzwiczki na dole, na górze, jak również z tyłu jest noga wspierająca, aby piec się nie przewrócił. Jest odkręcana, można ją odkręcić i mamy tutaj ruszt dodatkowo. Zapraszam do zakupów, jak również zachęcam do subskrypcji naszego kanału. W niedługim czasie zaprezentujemy pięknego grilla. Grill będzie wyglądał jak lokomotywa i będzie naprawdę na co popatrzeć. Proszę, wykonanie tego, załóżmy, modelu bardzo ładnie zrobione, ładnie wykonane spawy, ładnie dopracowane, wart swojej ceny. Polecam.